Witajcie w Total War Warhammer trzy. Ja jestem Daniuchny i dzisiaj zagramy jako Tyrion. Tyrion jest jednym z największych wojowników i generałów Wysokich Elfów. Znany jest dla Mrocznych Elfów jako żniwiarz, dla goblinów z Przełęczy Czerwonego Topora jako zguba orków, a dla Norski człowiekozabójcą. Książę Tyrion jest według większości Wysokich Elfów największym żyjącym wojownikiem i generałem na Ulthuanie, a być może nawet na świecie. Ciekawe mechaniki. Intrygi na dworze umożliwiają manipulowanie relacjami między frakcjami, obrzędy. Dostępne są cztery inwokacje, na przykład inwokacja Iszy przyspiesza uzupełnienie strat, zwiększa odporność na wyczerpanie i redukuje spaczenie na wszystkich prowincjach. Wpływy pozwalają korzystać z intryg oraz rekrutować potężniejszych lordów. Za sześćdziesiąt wpływów można zwerbować wyjątkowego dowódcę. Rozpoczynamy naszą kampanię na malowniczych wybrzeżach Ulthuanu, tuż obok potężnego Lothern. Na start otrzymujemy maga niebios, którego natychmiast wcielam do armii, wzmacniając siłę zaklęć bojowych. Pierwszym celem są mroczne elfy. Po błyskawicznej bitwie ich siły zostają rozgromione, a osada przychodzi pod moje panowanie. W obliczu nadchodzących wyzwań rekrutuję dodatkowe oddziały łuczników oraz nowego lorda. Niestety ograniczenia wpływów zmusza mnie do wyboru mniej utalentowanego dowódcy. Aby zwiększyć potencjał magiczny armii, moim dowódcą jest mag ognia, który w przyszłych bitwach zapewni dodatkową siłę ofensywną. Rozpoczynam badania technologii rozwój wojsk. To jest jedyna technologia, jaką mam do dyspozycji, redukując koszty rekrutacji, jednocześnie inwestuję w rozbudowę budynków, zwiększając stabilność oraz rozwój populacji, co w dłuższej perspektywie wzmocni moją dominację w regionie. Po zakończeniu tury ruszyłem w stronę tajemniczej mapy skarbów, która była niedaleko mojej stolicy. Nieoczekiwanie napotkałem niewielki oddział nieumarłych piratów gotowych do walki. Czas sprawdzić, czy ich legendy są równie groźne, jak głoszą powieści. Na początku bitwy postanowiłem ukryć swoje jednostki w lesie, by zapewnić sobie element zaskoczenia. Następnie wysłałem jednostki szybkiego reagowania, takie jak Feniks i Jazda, z zamiarem zaatakowania wroga od tyłu, by zdezorientować przeciwnika i wykorzystać ich słabości. Wróg nie zdołał mnie zaskoczyć. Ich artyleria zaczęła ostrzał moich jednostek, ale udało mi się dotrzeć do ich linii i wyrządzić znaczne straty. Następnie szybko przemieściłem armię z lasu, rozpoczynając ostrzał nieumarłych legionów, które zbliżały się do mojej pozycji. Aby przejąć pełną kontrolę nad polem bitwy, ustawiłem swojego lorda w taki sposób, by skupić całą uwagę wrogich jednostek na nim, co pozwoliło reszcie mojej armii zająć się ofensywą. Gdy wszystkie elementy układanki były na miejscu, przeprowadziłem atak zaskoczenia, wysyłając jazdę i Feniksa na tył wroga. To był moment, by złapać przeciwnika w szachu. Wrogie jednostki, nie mogąc znaleźć wyjścia z tej sytuacji, zaczęły się rozpadać o tarcze moich włóczników, co ostatecznie doprowadziło do ich całkowitej klęski.
Po wygranej bitwie zdobyłem osiem tysięcy złota, wzbogacając się znacznie.
Plans for Million Dollar Mania to become a weekly fixture of W W E television.
Wzmocniłem armię, rekrutując kilka nowych oddziałów łuczników, ulepszając umiejętności mojego lorda i zwiększając szybkość przeładowania dla moich strzelców poprzez badania technologiczne. Dodatkowo rozbudowałem kilka kluczowych budynków. Nie zwlekałem, skierowałem mojego lorda ku kolejnej osadzie w trybie zasadzki, a drugiego postawiłem jako przynętę. Wróg jednak nie dał się nabrać i wyszedł mi naprzeciw. Zdecydowałem się na automatyczne rozstrzygnięcie bitwy, jednym lordem cofnąłem się do miasta, by zebrać więcej sił, a drugim rozpocząłem oblężenie wrogiej osady, czekając na wsparcie. Gdy wszystko było gotowe, ruszyłem całą armią na wroga, by ostatecznie go zniszczyć. Rozstawiłem swoje oddziały w formacji szachowej, tworząc idealną linię obrony, gotową na każdy ruch przeciwnika. Każdy, kto odważył się podejść, natychmiast trafiał pod grad strzał moich łuczników, którzy z chirurgiczną precyzją eliminowali wrogów w bezpiecznej odległości. Magowie siali zniszczenie, przywołując potężne błyskawice i podmuchy powietrza, rozrywając szeregi nieprzyjaciół. Powietrze wypełniały świszczące strzały, spadające na wrogów niczym śmiercionośny deszcz, a wrzaski umierających żołnierzy bitewnymi okrzykami wojowników. Feniks, niczym istota z legend, szybował nad polem bitwy, atakując osłabione oddziały i dobijając tych, którzy próbowali uciec z pola bitwy. Walka była niezwykle wyrównana, wróg walczył zaciekle, rzucając wszystkie siły, by przełamać moją linię. Jednak moja strategia i bezbłędna koordynacja oddziałów pozwoliły mi zyskać przewagę. Zdobyłem miasto, przyspieszyłem tempo moich żołnierzy poprzez badania, przyznałem punkty doświadczenia dla mojego maga i lorda, a następnie dobiłem ostatnie siły mrocznych elfów na wyspie. Ale oni nie zamierzali się poddać, doszło do ostatecznej bitwy. Ich miasto stało się prawdziwą fortecą z wysokim murem i wąskimi uliczkami, które wróg zmienił w pułapki. Każdy zakamarek był obstawiony łucznikami i włócznikami, a barykady blokowały dostępu do głównych placów.
About it at six thirty. Good morning, one.
Feniks, niczym gniew bogów, szybował nad miastem, bombardując wrogów deszczem ognia. Moje jednostki stawiły się na pozycjach i rozpoczęły ostrzał. Strzały spadały jak niekończący się grad, siejąc chaos. Przeciwnik wiedział, że nie może dłużej czekać. W akcji desperacji rzucił na mnie swoją kawalerię, próbując przygwoździć moje jednostki w ciasnych alejkach. Na moment bitwa zawisła na krawędzi. Rycerze wroga wdarli się w moje szeregi, jednak moi wojownicy nie dali się złamać. Z łuczników posypały się płonące strzały, łucznicy zwarli szyki, a magowie przywołali potężne podmuchy wiatru.
Po pokonaniu Mrocznych Elfów zakończyłem budowę armii i rozpocząłem dyplomację z innymi rodami Wysokich Elfów. Aby zabezpieczyć wewnętrzne sprawy, wykonałem obrzęd Asura, zwiększając wpływy, obniżając koszty budowy i poprawić kontrolę plus cztery, co było niezbędne, bo w moim głównym mieście zaczął się bunt. Stłumiłem go i skierowałem się na południe ku orkom. Orkowie próbowali uciec przez góry, ale ich dopadłem. W kolejnej turze dotarłem do ich siedziby i ruszyłem na kolejną osadę, lecz inny ród Wysokich Elfów zdążył ich zniszczyć szybciej. Postanowiłem więc skierować się na północ, by oczyścić Ulthuan z plugastwa chaosu szerzonego przez N'Kari. W oddali widziałem smugi purpurowych świateł i cienie wijące się wśród murów. Demony Slaanesha oblegały jedno z miast Wysokich Elfów. Nie mogłem pozwolić, by plugastwo chaosu zbezcześciło tę ziemię. Bez wahania ruszyłem na pomoc, prowadząc moich wojowników ku rozświetlonym wrogim obozom. Noc rozdarły blaski magicznych pocisków. Bitwa była zacięta, ale w końcu zniszczyłem wrogą armię i wyzwoliłem miasto. Jednak zwycięstwo nie oznaczało końca zagrożenia. Na północy czaiła się druga połowa ich sił, gotowa uderzyć w każdej chwili. Zdecydowałem się na strategiczny odwrót do stolicy sojuszników, by zabezpieczyć pozycję i wykorzystać ich wsparcie. Jak przewidziałem, Slaanesh nie zamierzał czekać. Jego armie runęły na miasto w dzikim ataku, lecz tym razem to oni byli w pułapce. Wspólnie z posiłkami przeprowadziliśmy błyskawiczne kontruderzenie. Nim różowe światła chaosu przygasły, nie było już czego zbierać. Wróg został unicestwiony raz na zawsze. Tymczasem na południu dostrzegłem kolejne zagrożenie. Nieumarli zaczęli gromadzić siły. Ich wędrujące legiony zbliżały się do naszych granic, a ja nie zamierzałem czekać, aż uderzą. Rozpocząłem intensywną rozbudowę miast i szkolenie nowych rekrutów, by przygotować się na nadchodzącą wojnę. Jednocześnie na północy kontynuowałem ekspansję, konsekwentnie wypierając chaos z ojczyzny elfów. W końcu nadszedł czas na ostateczną rozprawę. Słudzy chaosu umocnili się w
Strzelają do nas. Jeśli wam życie miłe, róbcie to, co ja.
swojej twierdzy, groteskowym bastionie plugastwa, który wyłaniał się z ciemności niczym ponury omen. Moje wielkie armie stanęły naprzeciwko wrogiej stolicy, gotowi do walki. Niebo spowiły burzowe chmury, a pierwsze strzały przecinające powietrze zwiastowały początek rzezi. Deszcz ognia spadł na szeregi demonów, podczas gdy moi magowie miotali kometami i piorunami, rozrywając ich formacje na strzępy.
Wróg próbował kontratakować, lecz ich chaotyczne hordy nie mogły się mierzyć z precyzyjną dyscypliną elfów.
No i piorun pie... Nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej.
Wkroczyłem do miasta i rozkazałem zrównać je z ziemią.
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co, co, co to się stanęło?
Chaos nie miał tu czego szukać. Ale wojna jeszcze się nie skończyła. Na południu rozpocząłem oblężenie jednej z większych fortec nieumarłych. Tak jak przewidziałem, wróg nie zamierzał czekać za murami. Ich armia wyruszyła mi naprzeciw, chcąc rozbić mnie w otwartym polu. Byli liczniejsi, więc podjąłem ryzyko i rozdzieliłem swoje siły. Moja jazda wykonała manewr, atakując ich artylerię i neutralizując kluczowe zagrożenie. Tymczasem łucznicy i magowie rozpętali ogniste piekło, zrywając szeregi kościanych legionów na pył. Nekromanci próbowali podtrzymać swoich martwych wojowników, ale nawet ich zaklęcia nie mogły powstrzymać nieuniknionego. Ich szeregi zaczęły się rozpadać, a ja szykowałem się na ostateczny cios. I tak oto dobiegły końca moje pierwsze dwadzieścia tur jako Tyrion, dowódca z Ulthuanu. Mroczne elfy zostały starte w pył, orkowie zgnieceni, a demony Slaanesha pokonani w heroicznych bitwach. Z Ulthuanu niemal całkowicie wypędzono chaos i plugastwo, lecz w kolejnych turach pozostało jeszcze dokończyć oczyszczanie wyspy i umocnić dominację wysokich elfów. Wojna jeszcze się nie skończyła, ale fundament pod wielkie imperium Asurów został położony. Ja się z wami żegnam, dziękuję serdecznie za obejrzenie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć i bajo!